Cześć, zaczynamy naszego live. Idzie no życia Brookhaven. Dobra, Marta, idziemy. Na skróty. Idziesz?
Dobra.
No chodź na skróty może. Będziemy się wkradniemy do kogoś do domu?
Ej, no dobra.
Nie, nie, nie. Marta, gdzie ty jesteś?
Nie.
Chodźmy do szpitala.
Nie ma tu nic fajnego.
Jest i to gdzie? Na piętrze drugim. A ratunku!
Nie
O. To pa. Dobra, chodź. I czy tam ktoś stał? Już myślałem, że tam ktoś stał do słodek. Chodź, wychodzimy. Marta. Zaraz.
Idę się do kogoś wkraść do domu.
Dobra,
Bo wtedy można jemu kasę zabrać. Ej, czemu tam poleciał? Nie. Musimy, ja wejdę tyłem.
Dobra, chodź tyłem wejdziemy. Dobra, chodź. Patrz, czekaj, już zaraz wejdę. Jest! Weszłem! Ej, czekaj, czy ktoś tu... Ej, Marta, jesteś? Patrz, tu się da łatwo wyjść. Dobra, chodź, wkradnijmy się tu.
No chodź tu.
Mam kosiarkę.
Jeziu, nie. Patrz, wezmę taki sprzęt, ten co wczoraj.
Jaki?
Się wkradniemy.
Ej, dobra, tak. Kradniemy się.
Tylko trzeba tutaj...
Ej, jest tu ktoś w domu!
No to nie patrz, no! Wiem, że ktoś jest w domu. Specjalnie bym tego nie robiła, żeby kogoś nie było w domu. Nie no, prawie. O, jest git.
Ej, dobra. Wejdź. Ej, bo ja się nie mogę położyć. Czekaj.
I teraz szybko do góry. Czekaj, tylko bomby uszykuję.
Ej, nie, Marta, bo on tam jest. Ktoś tam jest. Widział mnie.
Trudno, ja biegnę.
To biegnij. Marta, oni cię złamali. Marta.
Otworzyłam safe.
Gdzie?
Kasę mam. Patrz.
<laughs> Ej, kurde, a mnie nie.
O, wywaliła mnie! Nie zbanowała.
Ej, kurde, zbanowało mnie.
Ale mamy kasę najwięcej! Mamy kasę!
Dostałaś kasę?
No.
To chodź. To dobrze. Podziel się ze mną.
Dobra, poczekaj, stój, ja ci dam.
Proszę, kasa.
Dzięksik. Mam kasę.
Idziemy jeszcze do innego domu. Numer 11.
Chodź. Dobra, gdzie jest?
O, tu na pewno będzie safe.
Gdzie Marta?
O, 11. O, ktoś tu jest.
Gdzie ty jesteś? Pokaż to!
W domu numer 11, tu jest safe.
A gdzie to? Ej, obok ciebie?
Ktoś już to wziął sobie safe.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, który dom, ale ja stąd uciekam.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> To się otwiera, o.
Ja się wkradam do domu numer 21. Szybko!
O.
Weszłaś? Czy cię zabili?
21.
No, szybko. Ja tam idę na tarasie. Wskakuję.
Ja idę tyłem.
Jak z tyłem? Pomożesz mi wejść?
Ej, patrz!
Co tu jest?
Sobie tu materac położę. Żebym mogła tu wejść. Ej, dokładnie.
I czekaj, Marta. Ty już jesteś?
No.
Ej, bo ktoś wchodzi! Uważaj! Szybko ja wejdę górą. Dobra. Ej, jestem tu.
O, ja też. Nie, zleciałam.
Ej, Marta, ktoś tam stoi w tej sypialni. Tam był jakiś... Tam stoi mały bachor.
Ej.
Marta, idziesz?
Jest. Nie, mnie wywalili. Mnie wywalili, no.
Z domu? Ej, bo tu jest jakaś baba, ja stoję u niej na dachu. Jak ty tam weszłaś? Ja też muszę postawić materac.
Dobra, ja sobie biorę ładowarkę i będę.
Marta, a jak usunąć, żeby tak dobrze był materac?
Nie wiem. Ja idę pod numer dom 16.
Gdzie to jest? Ej, Marta, bo ja utknąłem. Marta, gdzie jest numer 11?
Nie wiem. Ja tam już nie ma pani kasy.
Mama! Mama!
Co?
A, hej! Gdzie ty jesteś? Marta.
Co chciałeś powiedzieć mamie?
Nic. Marta, dalej.
Dobra.
Gramy?
Nie wiem.
Gdzie jest numer 11?
Idę zobaczyć Albina.
Pokażesz mi, gdzie jest numer 11?
No patrz! Jabłka.
To jest tu.
Gdzie?
Gdzie?
Za 10, za 15 minut muszę jechać do domu. Ej, twoja mama.
Jak się kładzie idealnie materac?
No to nie powiedzieć.
Kurde, nie tak.
Cześć.
Czekaj, bo ja muszę to jakoś... Jest! Prawie!
Moja mama to słyszy. Dobra, jest. Jasiu, zaraz pojadę. Nie będę grać w domu.
Jest! Marta! Weszłem do kogoś.
Twoja mama zrobi.
Marta. Ktoś... Marta, wkradłem się do kogoś i uciekam.
Skąd ty masz takie ładne obrazy? Ty masz faktycznie takie zdjęcia?
No. Marta, to idziesz do mnie. Dołączasz?
I teraz mi zaraz wywaliło.
Gdzie wywaliłaś? Co? Nie grasz już?
Gramy w Stumble Guys.
Stumble Guys? To ty masz?
No.
To zaczekaj na mnie. Jak cię dołącza do kogoś?
Marta 2288. Pisz.
O, poczekaj, bo wychodzę.
O nie, bo jest teraz tak.
Naprawdę Marta 2288?
No, ale mi się musi zrobić te. Tak.
Marta 2288.
Ale musimy, bo jest aktualizacja.
Aktualizacja.
No. Czyli żeby też tak się pojawi pewnie.
Co?
Ty grałeś wczoraj czy przedwczoraj?
Nie, nie.
No to ci się też poprawi aktualizacja pewnie.
Jak aktualizacja?
Nie musisz aktualizować
Co? Nie.
To wpiszmy Marta 228.
Gdzie to?
No bo
Szukaj. Ej.
Marta
M A M T A 2 2?
A.
Razem? 2 2 podłoga? Podłoga, czekaj, podłoga? Czekaj, podłoga i 8 8, tak? Czy, co?
No tak. Nie wiem.
O, czekaj. Nie znaleziono gry Jakiego?
Robimy live'a, jak ja siedzę.